Siema, Janek.
Cześć Jacku, witam.
Chyba bym cię nie poznał, wiesz? Jesteś, no nie tylko, że ogolony na łyso. Lubię tę fryzurę, bo ja też chciałbym, ale bardzo ogorzałeś. Właściwie teraz można powiedzieć, że takie dwa pomidorki. W Berlinku!
Tak. Tak, w Berlinku.
Jak to sam powiedziałeś.
Dokładnie.
Janek, czy to jest jakieś spełnienie marzeń twoich?
Tak. Ogólnie jestem pierwszy raz w Berlinie i naprawdę powiem Ci, Jacku, że wrażenia są bardzo super. I potwierdzam, że miałeś rację, że pomidor się nie mylił, że Berlin zna, jak to się mówi, jak własną kieszeń i byłem przekonany do tej pory. Nawet dużo znajomych do niego podchodziło, mówi, sami się pytali, kurde, gdzieś ty był? W Polsce, mówi, martwiliśmy się o ciebie, co się z tobą działo? Mówi, no w Polsce byłem. Mówi, no ale jestem z powrotem tutaj. I naprawdę zabrał mnie w takie miejsca, że byłem w szoku.
Janek, jak własną kieszeń to za mało. Pomidor zna każdą dziurę w tej własnej kieszeni, bo on zna Berlin od innej strony niż przyjezdni. Dlatego, że przyjezdni oglądają zabytki, muzea, tam, nie wiem, knajpy, a wy poznajecie takie prawdziwe miasto.
Tak. W miejsca takie, że wydają nawet tam jedzenie i pomagają, takie jak widać, ogarnięty jest namiot, kalimata i nie tylko, tak?
A?
Po prostu daje jakoś, no dajemy radę.
Co pomyślałeś sobie, kiedy zobaczyłeś to jedzenie?
No w szoku byłem, mówię, kurczę, tutaj jedzenie w porównaniu do Warszawy to chowa się, no chowa się, no nie ma porównania wcale.
Świeże owoce?
Dokładnie, świeże owoce, wędliny, jajka, no jak to się mówi, no szwedzki stół, od koloru do wyboru.
Mhm. A jaki jest nastrój, jakie emocje temu towarzyszą? Czy ci ludzie, którzy wydają, są mili, uprzejmi? Jak to wygląda?
Jak najbardziej, po prostu no tutaj jest całkiem inna kultura, jeśli chodzi o Polskę, no wiadomo, no też są ludzie kulturalni, tak, ale w Berlin to naprawdę jest, ludzie są bardzo pomocni.
Tak sobie myślę, że tu musimy uważnie dobierać słowa, dlatego że to jest pomoc. W Polsce ktoś świadczy tę pomoc, więc trudno jest krytykować. Ale jeżeli chodzi o porównanie, to Berlin jest na propsie, jak to się mówi.
Dokładnie, no to Berlin to jest w porównaniu do Polski, no to jest naprawdę the best.
Czego ci brakuje w tej chwili?
Niczego.
Bo magii też ci nie brakowało, bo ciągle jeszcze macie.
Tak, nie brakowało. Dziękujemy Ci w ogóle, Jacku, że nam przywiozłeś magii, no.
No, prosiliście to...
Jak to się mówi, naszą polską wodę życia. <laughs>
Ja właśnie nie wiem, czy Maggi jest polska, wiesz? Nie wiem, czy to nie jest jakaś przyprawa węgierska przypadkiem.
No, nie wiem się, no, ale umówmy się, że polskie, no, powiedzmy.
Ale możemy się umówić, że smak polskiej kuchni.
Do tego nam brakowało jak najbardziej.
Ale jeszcze mieliście?
Nie mów tak.
No jeszcze nie powiem, bo tak ciup ciup, ale wiesz, ale już no.
No.
To jednak ten smak trochę się przyprawi i całkiem inny, czyli zupka smakuje i tak.
Widzę, że ci z nosa skóra zlazła już, tak słońce operuje.
Tak, schodzi, schodzi.
Czy ty bałeś się w tę podróż ruszyć? Czy miałeś obawy jakieś?
Nie. Nie. Po prostu, no mówię, kurczę, za granicą, no byłem kiedyś w Holandii i tak dalej, ale to tak też przejazdem i... A tutaj, no tak jak wspomniałem wcześniej, jestem pierwszy raz i naprawdę Berlin mi się bardzo i to bardzo spodobał.
Widzowie, którzy oglądają twoje filmy, mówią, że troszkę czasami koloryzujesz, że czasami lekko mijasz się z prawdą, ale Berlin jest faktem. Jesteśmy naprawdę w Berlinie, na Südkreuz.
Tak, dokładnie. Jesteśmy.
No właśnie.
I nie wiem, drodzy widzowie, no może się w końcu przekonacie, że jednak prawda, tak?
Mhm.
Jestem.
I co myślisz o dalszej drodze? Rzeczywiście chciałbyś towarzyszyć Pomidorowi w takiej...
Tak, dokładnie. No, jak to się mówi było, no my nie planujemy, my realizujemy po prostu swoje marzenia. Ruszamy do Paryża. Później Barcelona, Barcelony, chłopaki na Ibizie. <laughs>
O, ho, ho! To jakąś piosenkę trzeba będzie ułożyć. Ho, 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 ho! Wyrobił się, nie? Wyrobił się.
Uczy się od najlepszych.
No, od mistrza. Pokażemy jeszcze mistrza. A, mistrz je. Posiłek. To ciągle tę jedną kanapkę jesz? To ona taka duża była?
No właśnie skończyłem.
A, no właśnie.
Ogólnie smacznego.
No.
No.
Już nie ma do czego, a poza tym zjem sam.
Ahaha.
Janek, jak tę drogę oceniasz w tej chwili? Czy były takie momenty załamania wtedy, jak żeście jedną stację dalej przejechali na przykład?
Znaczy się załamania, no. Ogólnie to nie będę klął, bo pani nas bardzo, ale to bardzo zdenerwowała, powiem tak. No bo kurczę, no skasowała nas 30 zł, tak?
Aha.
Skasowała nas 3 dychy, kurczę, za jedną stację, no dosłownie 5 minut, 5 minut jazdy drogą, no to kurczę.
Ale mieliście te trzy dychy chociaż?
Mieliśmy, tak. No nie było wyjścia, trzeba było zapłacić.
A, no to dobrze, czyli nie ma. No nie macie kredytu żadnego, żadnego mandatu.
Nie, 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 nie.
Czyli na zero jesteście.
Na zero. A tutaj do Berlina, no tak jak wspominał Pomidor wcześniej, udało nam się.
Nie dało się tej pani przekonać, że próbowaliście?
No niestety, no próbowaliśmy, no ale no niestety, mówię, no kurczę,
Chyba miała trudne dni.
mówię, pani kochana.
Pomidor! To jeżeli już cokolwiek mówisz, to głośno. Co miała?
Chyba miała trudne dni.
A, no właśnie.
No niestety, no chyba tak. Tak jak wspominał, no chyba miała te trudne dni, no bo kurczę, no jedna stacja, no mówię, no kurde, no 30 zł za jedną stację, no ale
Ta droga z buta do Frankfurtu nad Odrą,
oj, to ciężko było.
ale już po niemieckiej stronie.
Po niemieckiej stronie, no ale daliśmy radę.
Aha.
Spokojnie, spacerkiem, bo spacerkiem, tak jak wspominał wcześniej Artur, że Od domu do domu. O wody to chyba, nie wiem, z 10 litrów jak nie lepiej żeśmy wypili, nie?
I jak ludzie reagowali na dwóch wagabundów, którzy prosili o wodę?
Normalnie, bez problemu. Poczekaliśmy, daliśmy butelkę, bez problemu nalali. No i
A coś więcej też dawali, czy nie?
dalsza droga. Nie, samą wodę braliśmy, po prostu, no żeby, no wiadomo, no tyle kilometrów, a naprawdę było wtedy gorąco, no żeby się nie odwodnić, tak?
To właściwie pokazujecie, że tak można żyć, że tak można by było nawet całą Europę przejść.
Dokładnie, jeśli tylko ktoś chce, wszystko jest przed nami i do realizacji.
Które momenty były najtrudniejsze do tej pory, od momentu wyjazdu z Polski?
Ja wiem, które momenty, no z biletami i tak dalej, no były obawy, no kurczę, no nie mamy za bardzo na te bilety, ale daliśmy radę. No i były obawy, że kurczę, wsiądziemy do tego pociągu i pierwsza lepsza stacja i wypadł, tak?
Tu już w drodze do Berlina.
Tak, w drodze do Berlina. No ale jak widać, no jesteśmy gdzie jesteśmy, tak?
Aha. A decyzja o ogoleniu głowy kiedy zapadła i w ogóle dlaczego?
Dotarliśmy. A wczoraj? Wczoraj decyzja napadła taka, że strzyżemy się, golimy, jak widać, przebrani. Też no,
A dlaczego taka decyzja?
dlaczego taka decyzja? No, szybka odpowiedź i trzeba dbać nie tylko o siebie, no kurczę, inaczej ludzie patrzą na człowieka, tak? Nie, że nie chodzi o to, tak jak wcześniej wspominaliśmy nawet w Warszawie, Jacku, że człowiek patrzy, a bo bezdomny to musi być osikany i tak dalej, i tak dalej. Nie.
Czyli ze względów higienicznych, mówiąc krótko.
Dokładnie.
Jest łatwiej zadbać o higienę bez włosów.
Tak, dokładnie. No, o siebie trzeba dbać, no nie tylko o siebie, no ale też, tak jak wspominałem, no ludzie patrzą inaczej na człowieka od razu, tak?
Aha.
Podchodzą, tym bardziej w Berlinie. Siedzimy na tak zwanym kubku, tak, no i ludzie nam po prostu pieniądze rzucają, no i człowiek patrzą od razu na, o, bezdomny, ale kurczę, no zadbany i tak dalej. I
Gdzie żeście to zrobili? Bo no, nie macie domu, gniazdka, gdzie można by było podłączyć maszynkę. Jak żeście to zrobili? Skąd w ogóle ta maszynka była? O, pomidor się wyrywa do odpowiedzi.
Słuchaj, Jasiu, weź wstań, pokaż mu w pierwszej kieszonce maszynkę do golenia.
tak jest, mamy.
A skąd ta maszynka?
Z Kauflandu
Z Kauflandu, dokładnie.
A rozumiem. A to nie są tanie rzeczy?
10 euro.
A rozumiem.
W pierwszej kieszeni tej dużej. Jest woreczek?
Jest, proszę.
Proszę bardzo.
Czyli wyście specjalnie kupili tę maszynkę na to, żeby się opitolić.
Tak jest.
Za 10 euro.
Nówka sztuka nieśmigana.
To popatrz, to mnie jedno strzyżenie w Warszawie kosztuje 85 zł, a 85 zł to jest więcej niż 10 euro. A taka maszynka starcza ci na całe życie, rozumiesz?
Dokładnie.
Ty wiesz, jaka jest wartość tej maszynki?
Otóż to.
A nie mam pojęcia.
No jakbyś się 5 razy do roku nią golił na łyso, to masz 500 zł zaoszczędzone. Rocznie. 5 tysięcy za 10 lat.
Można?
A za 100 lat 50 tysięcy.
Można?
Tyle co samochód.
Można?
<laughs>
Można? Można! Tylko trzeba chcieć.
No, dokładnie.
A zobacz firmę.
Wszystko jest przed nami i do realizacji.
Pomidor, ty nam przeszkadzasz już teraz.
Nie, zobacz markę.
Markę mam
Jeśli
Pokaż mu
zobaczyć.
tylko się chce,
woreczek. Nie, woreczek mu pokaż.
Woreczek mam zobaczyć.
jeśli tylko się chce, to wszystko jest możliwe.
Pewnie się zaraz okaże, że on... Uuu, proszę, proszę, jaka marka.
A co?
Janek,
Nie byle co.
powiedz mi, jeżeli chodzi o zarabianie pieniędzy tutaj, gdzieś tam we Frankfurcie, no wręcz żeście prosili ludzi.
Tak, jeśli chodzi o Frankfurt, to no, ciężko było. Tam w ogóle, no, co będę tu dużo mówił, no. Tam nawet było ciężko chociaż na jedno piwo nasztukać, jak to się mówi po naszemu.
I jak żeście stukali na to piwo?
No jak? Tak jak w Warszawie, no. Pan da, pan da, tak. No i ciężko było, ale no jakoś się tam udało, no.
I tam rzeczywiście Polaków tyle jest, że po polsku dało się?
Tak, jest sporo Polaków, no ale no. Jeśli chodzi o Frankfurt, a w Berlin, to kurde nie ma porównania. No Berlin to jest naprawdę, tak jak wcześniej wspomniałem, no jest the best.
Hmm? I co tutaj ty oglądasz? Co tak cię tutaj w tym mieście fascynuje? Mówisz, że jest the best, ale konkretnie, jakie ty miejsca poznałeś?
A byłem na bramie Brandenburskiej, naprawdę bardzo ładna. Zwiedziłem nawet piękny kościół zabytkowy, koło którego nie wiem, czy ludzie pamiętają, co był wypadek, to wpierdzielił się tirem tam.
A no tak, to nie był wypadek, to był akt, którego nie można nawet powiedzieć, jaki to był akt.
Tak, to był, tak.
Tak w tej chwili wszystko jest pokręcone w tym internecie. Mówisz o tym kościele, który jest takim zabytkiem wojennym, jest wzburzony.
Tak, zabytek wojenny, tak, dokładnie.
Robi to wrażenie, prawda?
Tak, bardzo piękny. Polecam każdemu, jeśli ktoś ma ochotę, będzie w Berlinie, to naprawdę polecam tam.
Pomysł Pomidora jest taki, i to rozumiem, nie macie planów, ale tylko realizujecie te rzeczy, ale w każdym razie no, pomysł jest taki, żeby ruszyć do Paryża natychmiast. Czy nie będzie ci szkoda, że za krótko byłeś w Berlinie, że za mało zobaczyłeś tutaj?
Nie. Nie żałuję. Tak jak wspomniałem i Artur wcześniej wspomniał, no my nie planujemy, bo jak się mówi, z planu wychodzi wielkie H.
Albo Wielkie G raczej może.
No dokładnie. Dlatego,
Czy widziałeś te słynne graffiti na cały świat? Tak zwaną East Side Gallery, ten mur berlińskiego pozostałość, który jest pomalowany graffiti. Widziałeś to miejsce?
no niestety, no nie było okazji, ale
A może dzisiaj tam pojedziemy?
dlaczego nie?
Aha.
Możemy pojechać.
Jak wygląda tutaj zdobywanie pieniędzy?
Pewnie.
Jak to ci się podoba? Siedzenie na kubeczku.
Tutaj jest całkiem inaczej niż w Warszawie. No tam trzeba było po prostu lat, jak to się mówi, biegać od człowieka do człowieka, albo ktoś dał, albo nie dał i tak dalej. To jest całkiem inaczej. Po prostu siądziemy, ludzie przechodzą i wychodzą ze sklepu, no i wrzucają. Proszę, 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 no danke schön, danke schön, danke schön po niemiecku i tak dalej, tak.
I ty nawet nic nie mówisz. Tylko po prostu siedzisz.
Nic. Ludzie po prostu sami wiedzą, nawet nam Polak wrzucił.
Aha.
Powiedział, o, chłopaki z Polski? Tak, no to trzymajcie. Nie ma problemu.
I jakie to są wrzutki?
A różnie. To 50 centów, to 20 centów, to euro, to 2 euro, to 5 euro. Zależy.
I co, to od razu wydajecie na piwo? Czy...
Nie, nie tak, że od razu. Po prostu przeliczymy. No i później się na piwo wydaje, no fakt faktem. Ale też nie tylko na piwo. Jak widać do tej pory, tak Jacku, pewnie jesteś w szoku, że taka godzina, a ja jestem trzeźwy, tak?
No właśnie, to też wiem od Pomidora, że znacznie mniej wydajecie na alkohol.
<laughs> No właśnie. Tak, dużo, tak. Większość idzie nie tylko, naprawdę, w Berlinie, jeśli chodzi o Berlin, większość przemyśleliśmy pewnych wiele spraw i jedzenie.
Mhm.
Bo w Polsce, sam Jacku widziałeś, ile my tego alkoholu było.
Ale to właśnie też jest rzecz, której ja nie rozumiem jednak, bo jeżeli jedzenie jest dostępne, bo są na wydawkach, na misjach, to po co wydawać pieniądze na jedzenie? Ja bym nie wydawał, ja bym oszczędzał.
No ja wiem, no nieraz jest tak, że człowiek no po prostu chce coś, są na tych wydawkach, bo są, no ale coś innego by zjadł, tak?
Aha.
Jakiegoś takiego, no nie wiem, no
Ile czasu dziennie zajmuje?
chodzi, jeśli chodzi, jest na wydawkach, no ale no gorącego, tak? Jakąś zupę czy coś takiego, no bo wiadomo, no tam jest...
Rozumiem twoją argumentację. A ile czasu dziennie zajmuje takie siedzenie na kubeczku?
O, zależy.
Czy to jest tak, że cały dzień tam siedzisz?
Dokładnie. Do zamknięcia sklepu nieraz.
Ach, rozumiem. To nie jest tak, że godzinkę i w miasto.
Od rana. Nie, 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 no. Nieraz jest tak, że no, kurczę, no wiadomo, tak jak wspomniałeś, Jacku, nieraz może być godzinę, może być dwie i zarobimy, nie wiem, powiedzmy, daję przykład, może z 50 euro, czy tam 100,
Czy
a nieraz jest tak, że przez cały dzień możemy zarobić, kurde, 20 euro tylko, tak?
siedzicie razem w jednym miejscu obok siebie?
Tak, dokładnie.
Przy okazji można... Popatrz, ciągle nam hałasują te esbany. To przy okazji można sobie pogadać chyba.
No dokładnie. Posiedzimy, rozmawiamy, żartujemy jeden drugiego.
Różne rzeczy sobie opowiadamy.
Zdarzyło ci się, tak jak kiedyś pomidorowi dawno, dawno temu, zasnąć na kubeczku? On to spał normalnie na kubeczku. Kubeczek stał przed nim, a on spał. <laughs> I mu wrzucali jeszcze.
Nie, no nie, jeszcze się nie zdarzyło, że usnął, ani ja, ani on, <laughs> ale no dokładnie.
W pracy nie można spać. Mhm.
Jeśli się pracuje, no to wiadomo, tak.
Jeżeli chodzi o noce, jak spędzacie noce?
A różnie. Mamy tam to swoje, jak to się mówi, rejony. No i czemu nie, Jacku? Możemy cię tam zabrać, jeśli chcesz.
No jasne. Czy rozstawialiście ten namiot?
Pokażemy ci. Jeszcze nie.
A czyli go macie, on jest niepotrzebny właściwie.
Nie, bo po prostu no naprawdę noce są ciepłe. Także no mamy kalimatę, koce. Mogę nawet pokazać jakie.
Pokaż, oczywiście, że pokaż.
Nówka sztuka nieśmigane.
A przy okazji od razu powiedz mi jeszcze, ile z takich fantów macie dziennie? Czy ten kubeczek jest bardziej opłacalny kubeczek niż fanty?
A to zależy. No, kubeczek to kubeczek jednak, tak? No ale fanty też się przydają. Proszę.
Czyli właściwie...
Kocyk. Nówka sztuka nieśmigany. Cieplutki.
Ale to chyba jeden kocyk tylko macie, czy...
A w drugim plecaczku tam co siedzi Artur na nim, mamy drugi.
A. I to też z wydawki ten kocyk jest?
Tak. Tak, z wydawki, dokładnie. No, koce, tak jak widać, kalimata, na której Jacku siedzisz.
Czyli wszystko, co macie, to jest z wydawki.
No i namiot. Można? Można ogarnąć, tylko trzeba chcieć.
Rozumiem. Idziesz na wydawkę, prosisz i masz.
No nie zawsze jest tak, że od razu dadzą, tak? Jak mają po prostu na magazynie, no to dadzą. Jak nie mają, no to niestety trzeba czekać, tak?
Czy miałeś już jakiś
Ale mieliśmy farta, no udało się.
kontakt z policją? W tym sensie, że podchodzili na przykład?
Jeśli chodzi tutaj o policję w Berlinie, no to kurczę, nawet na kubku tak zwanym się siedzi, no i po prostu przechodzą, tylko uśmiechnęli się i poszli dalej. Ani mandatu, ani nic. Ja powiem tak, jeśli się z nimi nie zaczyna, jak to się mówi, nie pokazuje, że jesteś o ura, bura, nie wiadomo kto tam i tak dalej, no to oni mają to, no, wiadomo gdzie.
Wywalone.
Wywalone, dokładnie.
Ale jakaś kontrola dokumentów, cokolwiek?
Nic.
Do tej pory nic takiego nie było w ogóle.
Nic. Ani kontroli, ani nic. A w Polsce u nas to już pewnie za to, co byśmy siedzieli, to o Jezu, już by taki mandat był, że to jest... I to pewnie nie jeden.
A spożywanie alkoholu na ulicy, jak to wygląda?
Legalnie.
Normalnie. Pijesz, nie?
Normalnie, tak jak mówię, no kurczę, siedzieliśmy normalnie nieraz i przechodzili koło nas i uśmiechnęli się tylko i poszli dalej.
Żyć nie umierać.
Żyć nie umierać, dokładnie, tak jak wspomniałem, no mają wywalone.
Jak oceniasz w ogóle twoją relację z pomidorem w tej chwili? Bo czasami jest tak, że jak się za dużo czasu spędza ze sobą, to się tak może niefajnie robi, że można się pokłócić na przykład. Jak to wygląda?
Nie, dlaczego?
Jak wcześniej, Jacku, wspomniałem, nawet w Warszawie, że no my traktujemy się jak bracia i jeśli chodzi o Berlin, naprawdę przekonał mnie. No, w szoku jestem. Zna takie miejsca, że to jest no, nie do wiary.
Jak oceniasz jego znajomość języka niemieckiego? No, ty nie mówisz po niemiecku, ale jak się porozumiewa?
Bardzo. No, jeśli chodzi o Artura, u niego niemiecki to jest perfekt. Jak zacząłem słuchać, jak podchodził nawet o papierosa zapytać po niemiecku, <laughs> to on mówi, wow! <laughs> Mówię, nie, no ja nie wierzę, nie? No naprawdę, perfekcyjnie, no.
A czy ty próbujesz cokolwiek z niemieckim?
Tak. No wiadomo, no jeszcze nie tak ten, ale no.
Jakie słowa znasz niemieckie już? Jakieś?
Danke,
No. Danke?
dziękuję, proszę,
No, jak proszę jest? Bitte. Ale danke to się zawsze jeszcze mówi schön.
bitte, tak. Danke schön, tak, dokładnie.
No, a co to schön znaczy?
Dziękuję bardzo.
Pięknie. Bo jeszcze można powiedzieć, że schön...
Guten Morgen, guten Tag, to jest na popołudniu.
No.
Tak.
A jakieś, nie wiem, słowa w stylu drobne na przykład.
O tego to jeszcze nie. Jeszcze się nie nauczyłem. Ale jak to się mówi, mam przy sobie mistrza, który niemiecki zna bardzo dobrze, to
Tylko po co ci niemieckie, jak ty do Paryża lecisz zaraz?
Jacku, każdy język się w życiu przyda. Nieważne, czy to będzie niemiecki, czy to będzie francuski.
A tutaj S-Bahn za S-Bahnem odjeżdża, czyli Berlin właściwie jest w zasięgu naszej ręki, bo pojedziemy sobie za chwileczkę dalej i pokażecie mi te wasze rewiry, a ja myślę, że ja was zaproszę do East Side Gallery, czyli to jest ten taki obszar Berlina, gdzie był mur berliński przez cały Berlin biegł, ale tam jest takie najbardziej znane miejsce właśnie z tymi graffiti.
Dokładnie. Tak. O. Słynny mur. Tak, super, wow.
<laughs> Już się <laughs> tak się rozmarzyłem, że aż się zawiesiłem.
Czemu nie? <laughs>
Janek, bardzo ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję wzajemnie.